Ja mam taką prośbę do Państwa. Chcecie być miastem, no coś trzeba z tymi ruinami SKR-u zrobić. No stoi to na wspólnocie gruntowej, szanowni Państwo. Ile ludzi się pyta, czy, panie wójcie, czy wy coś z tym nie możecie zrobić? Ja jestem bezsilny. No trzeba by może usiąść, zamiast toczyć tu wojny w tym Odrzywole, to może usiąść, zastanowić się, szanowni Państwo, no bo co tak do końca życia będzie? Tam już się nic nie zrobi. W 2006 roku niejaki świętej pamięci pan Tyczyński, zmarł parę miesięcy temu, lat 44, kupił te nakłady. Kupił te nakłady SKR-u. Też muszę to uczciwie powiedzieć, na żądanie pana Henryka Bezczeńskiego, przewodniczącego ówczesnego zarządu spółki, przelał na konto 25 tysięcy na konto wspólnoty za działki. Nie odzyskał tych pieniędzy, nie uregulował też tego, ponieważ sądy zawieszają rozprawy, ponieważ nie ma, sąd ocenił, słyszę, że nie ma prawomocnego zarządu i zawiesza regularnie te wszystkie sprawy, nie tylko odnośnie SKR-u. Jest wiele, chyba tam 4 czy 5 różnych pozwów o zasiedzenie sąsiadów tutaj na Tomaszowskiej, na Tłoczyńskiej. No szanowni Państwo, może by tak usiąść bez kłótni i zastanowić, co z tym GS-em zrobić. Wiecie Państwo, ile naprawdę inwestorów chciało tutaj przyjść. Była firma z Tomaszowa Mazowieckiego kilkanaście lat temu. Chcieli przenieść tutaj w ogóle 50 tirów przerejestrować, księgowość, wszystko, no ale no nikt, pan Tyczyński tylko się pomylił, świętej pamięci, że to kupił bez nieuregulowanego gruntu, nie? Natomiast no nikt nie zainwestuje. Chciano tutaj dom weselny robić. Naprawdę ileś tam tych delegacji przyjęło i mówi, ja jestem bezsilny, szanowni Państwo. Może tak bez kłótni, bez tutaj zastanowić się, usiąść razem. Gmina bez pomocy gminy i pana starosty, no nie bardzo da się to uregulować. Będzie, to się ciągnęło jeszcze, nie wiem, do końca świata, czy dokąd tam, szanowni Państwo. No może by tak wreszcie coś z tym zrobić. Macie być miastem, mamy być gminą miejsko-wiejską, może by ten GS, SKR uregulował, żeby już nie straszył przy wjeździe do Odrzywołu i te drzewa, szanowni Państwo. No jak to wygląda? No leżą drzewa, szanowni Państwo, i też mam pytanie, panie wójcie, nie może pan tego sprzątać? Mówię nie, bo to nie jest gminne. Bo to nie jest gminne, złamę prawo po prostu. No, przyjdą następne wichory, no i co, szanowni Państwo? Tak ma zostać to wszystko? No może by tak usiąść razem i, szanowni Państwo, coś z tym zrobić. Ja ze swojej strony pomogę, naprawdę. Wcale nie jest tak, że tam będę kij szprych wkładał, tylko po prostu to już jest męczące i dla gminy, i dla mnie. Tatarkowice, szanowni Państwo, no nie mamy tam żadnego tytułu prawnego, bo na przykład tutaj w 1983 roku spółka, są dokumenty, to przekazała to naczelnikowi pod budowę boiska i przedszkole. Dzięki temu pan starosta wydał decyzję, że gmina jest władającym. Zaskarżono tą decyzję, ale niech tam. Utrzymane zostało to wszystko. I, szanowni Państwo, był tytuł prawny. Powstało boisko, zaplecze sportowe. Targowice myśmy przejęli urząd do ściągania tylko podatku. Tylko podatku. Opłaty miejscowej żeśmy nie ściągali jako właściciel. Tylko podatek od handlu i przejęliśmy od GS-u. No nie mamy dokumentu, żeby tą Targowicę coś zrobić. A znowu sanepid mnie nęka, niech pan coś zrobi, bo tam brud, bo to, bo ktoś tam jakieś anonimy przysyła, bo jakieś tam zgłoszenie na mapę zagrożeń poszło do Komendy Głównej. No jestem po prostu bezsilny, nie będę na koszt tych ludzi, co płacą składki opłaty śmieciowej, sprzątał Targowicy. Bo ci ludzie, co płacą tu tą opłatę śmieciową, to jest podatek, to płacą za odpady komunalne z domu, z mieszkań, a nie żebyśmy sprzątali tam handlarzom, którzy zostawiają te odpady zamiast sobą zabrać, nie? Taka moja jest prośba, naprawdę nie chcę wywołać tu żadnej wojny. Ja mam tylko prośbę, żeby się Państwo zastanowili jakoś, nie wiem, usiedli. Ja nie muszę w tym uczestniczyć, a jak ktoś poprosi o pomoc, to z chęcią pomogę i żeby to ruszyło do przodu. Dziękuję bardzo.